Dłuższą stopę od Kirsten Steiry i dlatego jestem na podium. To słowa Justyny Kowalczyk, brązowej medalistki Igrzysk Olimpijskich po biegu łączonym na 15 km. Podczas nieprawdopodobnego finiszu Polka pokazała szybkość, determinację i spryt. Sebastian Parfianowicz.
Na metę wpadły równocześnie. Pierwsza decyzja, lepsza Steira. Kowalczyk załamana. Po minucie zmiana, Polka brązową medalistką. Fotofinisz nie pozostawił złudzeń. Rzut na taśmę, ostatni ruch prawą nogą dał Justynie brąz.
<laughs> Mam długie nogi, długie i chude, zresztą Kristin też, <laughs> ale ja mam dłuższe.
Ale to nie był koniec emocji. Norwegowie złożyli bowiem protest.
Zrobiłam łyżwę na klasyku. Na szczęście była to dopuszczalna ilość kroków, ale były takie rozmowy, więc naprawdę bardzo to mocno przeżyłam i w tym momencie ani mi się cieszyć, ani mi nic, po prostu usiąść i nie wiem, co robić.
To co ma powiedzieć Steira? Ona przeszła tę samą drogę, tylko bez happy endu.
Yeah, thanks.
Dziękuję, muszę już iść.
Ale Norwegowie i tak świętują. Drugie złoto w Whistler zdobyła ta niesamowita Marit Bjoergen.
I wasn't in Tour de Ski because I've trained very good, and I think that's the reason I'm in good shape now.
Odpuściłam Tour de Ski, by budować tę formę. I to teraz procentuje.
Wieczorem znów stanęła na szczycie olimpijskiego podium. Kowalczyk też szczęśliwa, jako drugi polski sportowiec zdobyła dwa medale na jednych zimowych igrzyskach. Poprzednio uczynił to Adam Małysz w 2002 roku.
2002 rok, czyli 8 lat temu. Praktycznie nie umiałam jeszcze chodzić na nartach, szczerze powiedziawszy.
Czy doczeka się upragnionego złota? Ostatnia szansa za tydzień w biegu na 30 km. Marit Bjoergen też niestety startuje. Teraz już chyba wiemy, co musiały czuć rywalki Justyny Kowalczyk w Libercu. Bezradność. Teraz to Marit Bjoergen wygląda na biegaczkę z innej planety, ale póki płonie olimpijski ogień, będziemy wierzyć, że da się ją pokonać. Sebastian Parfianowicz, Whistler.
Justyna Kowalczyk przed medalową szansą stanie za tydzień, Adam Małysz już dziś. Minuty pozostały do rozpoczęcia olimpijskiego konkursu na dużej skoczni. Pokonać Simona Ammanna to wyzwanie dla wszystkich skoczków, w tym Małysza. Pod olimpijską skocznią w Whistler jest Bartosz Heller. Dobry wieczór. Jak w sesji treningowej, tej ostatniej, radzili sobie najlepsi?
Najważniejsza informacja jest taka, że Simon Ammann wciąż lata innymi korytarzami powietrznymi niż rywale. W tej serii treningowej skoczył aż 142,5 metra. Ale daleko również poszybował Anders Jacobsen 139,5, Thomas Morgenstern i Gregor Schlierenzauer 137. A my popatrzmy na skok tego, który zawsze powoduje szybsze bicie polskich serc. Adam Małysz skoczył 134,5 metra, to była szósta odległość tej serii treningowej. Trochę kręci, powiedział nam na gorąco po tym skoku Adam Małysz. Poprawnie, nieźle skoczyli również nasi pozostali skoczkowie. Ich odległości dają nadzieję, że zobaczymy ich dziś nie tylko w pierwszej, ale również w drugiej konkursowej serii.
Simon Ammann, a potem długo, długo nic, sam o tym przed chwilą mówiłeś. Czy ktokolwiek może powalczyć ze Szwajcarem o złoto?
Powiem szczerze, wygląda na to, że zatrzymanie Simona Ammanna będzie właściwie mission impossible. Więcej, ta cała afera z wiązaniami, która go dotknęła, tak naprawdę chyba tylko wzmocniła jego siłę i dodała mu skrzydeł. Ale oczywiście rywale nie składają broni. Posłuchajmy ostatnich słów przed konkursem na dużej skoczni Adama Małysza i pierwszej trójki Pucharu Świata.
Szczęście musi dopisać, dlatego że te warunki się tu bardzo zmieniają, ale jeśli będzie mi to dane, to na pewno dopiszę.
Kann morgen am Balken oben sitzen und sagen, ich habe es schon erreicht und ja, werde mit sehr viel Freude an den Start gehen.
Ja mogę spokojnie usiąść na belce i pomyśleć, na dużej skoczni mam już olimpijskie złoto, będę zatem skakać na luzie.
When I make a good position, when I make Schlierenzauer jumps, then I think I'm ready to fight.
Na treningach miałem dobrą pozycję dojazdową i oddawałem skoki w stylu Schlierenzauera, więc myślę, że jestem gotowy do walki.
And so I'm looking forward for tomorrow. I think it is a nice competition and we will fight.
Nie mogę doczekać się konkursu. Myślę, że będzie bardzo ciekawy.
Twoi faworyci?
Jakobsen, Małysz, Ammann, Schlierenzauer, Morgenstern.
Z tego zamieszania z moimi wiązaniami płynie dla mnie jeden wniosek: koncentrować się tylko na sobie.
Jeszcze na koniec krzepiąca statystyka. Jeżeli przyjmiemy założenie, że Ammann stanie na podium, to również zobaczymy na nim Adama Małysza, bo zawsze w historii, gdy na podium stawał, olimpijskim podium Simon Ammann, również stawał tam Adam Małysz.
Tyle najświeższych wieści z Whistler. Bartosz Heller, bardzo dziękuję. Adam Małysz zawsze prosi, by pomagać mu dmuchaniem w telewizor, a więc zapraszamy przed telewizory do jedynki o 20:15. Był mistrzem świata, zdobywcą Pucharu Świata. Do kolekcji brakowało mu tylko medali olimpijskich. Alpejczyk Aksel Lund Svindal zdobył w Vancouver srebro w zjeździe, a wczoraj dorzucił złoto w supergigancie.
Supergigant znaczy super Norwegowie. Na 7 olimpijskich wyścigów w historii aż w 4 najszybsi byli właśnie Norwegowie. W klasyfikacji medalowej są tuż za Amerykanami. Amerykanami, którzy mają już 6 alpejskich medali. To ich najlepszy wynik w historii, biorąc pod uwagę fakt, że rozegrano dopiero 4 konkurencje.
<laughs> Stood up to the challenge in a huge way.
Natchnęły nas medale Bode Millera i Lindsey Vonn.
So everything just sort of started rolling in the right direction and it picked up speed.
To dodało nam skrzydeł i wszystko zaczęło iść we właściwym kierunku.
<laughs>
Amerykanie błyszczą na stokach, ale niekoniecznie w lodowej rynnie. W dwóch skeletonowych finałach nie zdobyli nawet brązu. Na ustach wyspiarzy Amy Williams, która została pierwszą brytyjską mistrzynią olimpijską od 26 lat. Finał mężczyzn potwierdził dominację Kanadyjczyków, w Turynie zdobyli złoto, w Vancouver także dzięki Johnowi Montgomery'emu.
Skoki narciarskie to z naszego punktu widzenia najważniejsze wydarzenie soboty w Vancouver, ale oczywiście nie jedyne. Nocny blok olimpijski od 1:25, wcześniej w TVP Sport bieg łączony mężczyzn i curling i mecz kobiet Dania-Szwajcaria, o 1:25 hokej i spotkanie Łotwa-Słowacja.